Witamy serdecznie. Ostatnio bardzo ważny temat, ochrona środowiska przyrodniczego. No i powiedzieliśmy sobie, że podzielimy sobie ten temat na kilka krótszych lekcji. Ostatnio były, nie? Co takiego ważnego tam mówiliśmy?
Ostatnio mówiliśmy o parkach narodowych, proszę pani.
A no właśnie, dobrze przypominacie, bo jeszcze to bym zapomniała. Parki narodowe były, mam nadzieję, że opanowane perfekcyjnie, a dzisiaj idziemy dalej. Troszeczkę niższe rangą e, pozostałe formy ochrony przyrody, a dokładnie skupimy się na rezerwatach i parkach krajobrazowych. Każdy z nas mieszka w innej części naszego kraju, więc na pewno będzie można sporo się dowiedzieć i zobaczyć, jakie przykłady tych form terenu mamy na terenie Polski.
Zapraszamy na naszą lekcję.
Geografia.
Ze świnkami!
To co, wszyscy gotowi? Nie zasypiamy tutaj, hello!
Bardziej gotowi. Jak będziesz mówić ciekawie, to nie zasnę, nie?
<laughs> No właśnie. Czyli tak, były parki narodowe. No właśnie, przypomnijmy sobie te parki narodowe. Tam była bardzo ważna informacja, słuchajcie, dwadzieścia trzy w kraju naszym, bo mówimy o polskich parkach. Coś tam jeszcze było, słuchajcie, ważnego. Takie kryterium było ważne.
Że musi być y, tysiąc hektarów musi mieć park narodowy.
Tak, przynajmniej taka powierzchnia, żeby mówić o parku narodowym i że tam generalnie chronione jest wszystko. A szczegóły w poprzedniej lekcji. Dzisiaj idziemy dalej, słuchajcie, rezerwaty przyrody i parki krajobrazowe. Przypominam ten slajd, bo on nam tylko uzmysławia, jakie różne mamy formy ochrony przyrody w Polsce i na jakich się dzisiaj zatrzymujemy. Zobaczcie, tych rezerwatów całkiem sporo. No, parków krajobrazowych wcale też nie mało.
tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć rezerwatów przyrody?
Mhm.
A wszystkie omawiamy?
Nie, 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 nie. Wybieramy tylko takie charakterystyczne, żeby pokazać, jakie różne rodzaje mamy tych rezerwatów przyrody.
Już. Już, już byśmy chyba tydzień nagrywali tę lekcję, słuchaj, jakbyśmy mieli tysiąc pięćset omawiać.
I każdy już by miał dosyć na pewno przy drugim czy trzecim odcinku. Słuchajcie, na pewno Wy też znacie rezerwaty przyrody, więc pewnie nam w komentarzu potem jakieś nazwy dacie znać. A póki co, co to jest rezerwat przyrody? No, generalnie one są mniejsze powierzchniowo niż parki narodowe. Natomiast oczywiście są tam zawsze jakieś wyjątki, które będą nam potwierdzać regułę i to też trzeba zwrócić uwagę, że czasami te powierzchnie będą nam się różnić. Nawet są takie malutkie, które nie będą mieć jednego hektara powierzchni. O tym za chwileczkę powiemy właśnie, ale o co chodzi?
A!
Tu na terenie rezerwatu przyrody chronimy, tworzymy je, by chronić na przykład konkretną roślinność. Wtedy będziemy mieć florystyczny park, rezerwat przyrody, czy na przykład będziemy chronić konkretny gatunek zwierzęcia i wtedy będzie faunistyczny, albo na przykład budowę geologiczną, jak sama nazwa mówi, geologiczny, czy jakąś formację lasu, leśny, albo konkretną rzeźbę terenu, tudzież mm, krajobrazowy, wtedy będziemy mieć rezerwat przyrody. Także wszystko zależy, ale tu skupiamy się na jakiejś tam konkretnej części i w zależności od tego, a tam było wszystko, podłoże, szata, roślinność, wszystko, wszystko.
A w Parku Narodowym było wszystko chronione.
I słuchajcie, podobnie jak w Parku Narodowym, generalnie wszelka działalność człowieka jest zakazana. Ba, mało tego, są też takie rezerwaty przyrody, gdzie mamy ochronę ścisłą, czyli nawet nie będzie można do pewnych się udać, wejść, będą w ogóle wykluczone ze zwiedzania.
Nie można nawet zwiedzać.
No właśnie, bo chodzi o to, żeby przecież tą przyrodę chronić, a nie ją dalej dewastować czy niszczyć. I kilka przykładów, kilka, obiecuję, nie będziecie się tutaj nudzić. Zaczynamy od takich charakterystycznych. Słuchajcie, rezerwat przyrody Kołacznia. Ja go wybrałam nie przez przypadek. W ogóle na terenie, słuchajcie, to jest województwo podkarpackie. Możemy sobie tutaj pokazać na mapie w okolicach takiego miasta jak, jak Leżajsk, dokładnie powiat tam leżajski.
Na południu, południowy wschód.
Także gdzieś w tym, w tym miejscu będziemy mogli się udać.
Jest, jest.
Słuchajcie, dlaczego ten? Dlatego, że jest po pierwsze najmniejszy w Polsce. Zobaczcie, on ma zero przecinek jeden hektara. Malutki powierzchniowo, tak, najmniejszy. I on chroni, tu specjalnie tą tablicę dałam na tym slajdzie, żeby zwrócić uwagę, że chroniona jest tu występująca charakterystyczna roślina, w zasadzie jedyne naturalne stanowisko tejże roślinności. Już tutaj widać, że jest to gatunek, tak, dokładnie.
Ten, ten żółty kwiatek?
I zaraz pokażę, a chyba nawet mam, tak? Mam. Różanecznik żółty albo azalia pontyjska. W każdym razie ewenement na skalę europejską, bo chodzi o właśnie ochronę tego gatunku, jedynego naturalnie występującego, jeżeli chodzi właśnie o stanowisko w naszym kraju. Oczywiście on się pojawi dalej, gdybyśmy się przesunęli na wschód od Polski, ale tu chodzi właśnie o nasz kraj. Także jak chcecie zobaczyć takie ciekawe cudo, no to zapraszamy do rezerwatu przyrody Kołacznia.
Ja myślałem, że, że jak różanecznik to nie będzie żółty, tylko że będzie różowy.
A widzisz, czasami zaskakuje.
A nie można pewnie zrywać, co? Takich kwiatków.
No, przecież jak się chroni, no to nie, nie zrywamy.
Już, już, po to jest rezerwat przyrody właśnie, żeby ludzie nie zrywali, bo tak to by ludzie zrywali, już by nie było tych różaneczników. A jak jest rezerwat przyrody, to się właśnie chroni, że nie wolno zrywać.
I dokładnie, ponieważ chronimy konkretny gatunek, jest to roślinność, czyli tutaj właśnie rezerwat przyrody z uwagi na ten e, przykład, czyli florystyczny. E, chciałam pokazać jeszcze inną ciekawostkę. Mamy jeszcze taki inny rezerwat przyrody, tym razem powędrujemy na północ. Będziemy na razie cały czas w tej wschodniej Polsce, w okolice tutaj, słuchajcie, pojawimy się w okolice województwa, tym razem podlaskiego, ale tu chyba bardziej już pokażę na mapie w atlasie, bo nie chcę się tam przeciskać przez naszą Mapę i przez komputer, żeby tutaj może zakłócać. Mniej więcej w tym miejscu, tak, znajdziemy taką górę jak góra Uszeście, którą widzicie. Co jest takiego charakterystycznego? Znowu jest tablica informacyjna i ta cała, no nie, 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 ale ja tylko streszczę, że ta cała tutaj, ten cały tutaj slajd i ta fotografia, którą widzicie, to chodzi o stepowy rezerwat przyrody, czyli stworzony dla ochrony roślinności kserotermicznej, to znaczy ciepłolubnej, sucholubnej, takie murawy kserotermiczne, które występują tam, gdzie mają odpowiednie podłoże oczywiście glebowe, ale skalne, ale też przede wszystkim gdzie będziemy mieć duże nasłonecznienie.
Nie widać tam, co tam jest napisane.
No i proszę, znajdziemy nawet taki rezerwat przyrody, który będzie w szeregu tutaj różne gatunki rzadkie i chronione zawierał, czyli cały tak naprawdę znowu charakterystyczny obszar stepowy, roślinność znowu, tak?
Juliusz, ty wiedziałeś, że jest krajobraz stepowy w Polsce do obejrzenia?
Góra Uszeście. Na No właśnie. I że jeszcze jest chroniony i
A ja wiedziałem. Wiedziałem, że na Ukrainie są stepy, ale że w Polsce to nie.
no widzicie, a tutaj też się pojawi taki właśnie rezerwat. Czyli to była inna część Polski. Jedziemy jeszcze dalej. Teraz sobie trochę bardziej przejdziemy w zachodnią część Polski, tam gdzie mamy rzekę Drwęcę. Mam nadzieję, że ją będzie dobrze widać. Um, o, Drwęca um, widać na mapie. Czyli mamy tak naprawdę tutaj e, rezerwat przyrody w województwach i kujawsko-pomorskim, i warmińsko-mazurskim, bo tu mamy tak w zasadzie, powiedzielibyśmy, e, pogranicze. Obejmuje całą długość tej rzeki, którą Wam pokazałam, wraz z tam różnymi mm, przepływowymi jeziorami, tak, i różnymi odcinkami i dopływami te, niektórymi tej rzeki i różne pasy terenu, które się w szerokości pięciu metrów wzdłuż tych brzegów e, rzek znajdują. I uwaga, jest to taki najdłuższy rezerwat ichtiologiczny. Co znaczy ichtiologiczny? To znaczy w Polsce, że tutaj będą e, ochronie podlegały różne gatunki ryb. Na przykład, no właśnie, jest minóg rzeczny, może być też pstrąg, słuchajcie, może być łosoś szlachetny, troć, ale właśnie ten minóg rzeczny, tu chciałam pokazać, jak wygląda.
Ty, Juliusz, zobacz, jaka śmieszna ryba. Jakiego ma pysia śmiesznego.
I to jest taki ekosystem, który nam stwarza dogodne warunki do występowania właśnie też licznego, licznych gatunków ptactwa wodno-błotnego. Także teren nie tylko rzeka, ale też właśnie, e, zobaczcie, gatunki, e, tutaj w tym przypadku ryb, gatunki e, ptactwa i jak widać, to jest taki rezerwat przyrody związany tutaj z zwierzętami tutaj, prawda?
Jakby zrobić quiz, czy ta ryba żyje w Polsce, na pewno mało kto by zgadł, że żyje.
No tego czasami warto posłuchać różnych właśnie też ciekawostek.
Taka dziwna.
Kolejny rezerwat przyrody, tym bardziej torfowisko, czyli jak już mówimy, zobaczcie, torfowisko, krajobraz charakterystyczny, tak, też roślinność, a teraz wędrujemy sobie w środkową część Polski, województwo łódzkie, tak mniej więcej Aleksandrów tutaj przy Łodzi, blisko tej miejscowości i rezerwat torfowiskowy. Celem ochrony tego rezerwatu, jak którego widzicie na fotografiach, jest zachowanie właśnie torfowiska wysokiego z całą tą roślinnością, ale to jest w ogóle cała rozległa dolina między też wydmami. I tutaj to środowisko jest bardzo ważne, warte uwagi i niektóre też gatunki, jak żaba jeziorna, pojawiają się. Chciałam ją pokazać, bo jest moim zdaniem niezwykle...
Jeziorkowa jest, jest napisane przynajmniej.
Jeziorkowa, przepraszam, jeziorkowa, tak, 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 dobrze, za szybki skrót. Zobaczcie, jakie ma ładne w ogóle umaszczenie, tak? I wcale nie jest pewnie taka łatwa do wytropienia, żeby ją rozpoznać na terenie tego właśnie rezerwatu.
Bardzo ładna żabka.
Czyli zobaczcie kolejny. No i na pewno dobrze nam też znany, słuchajcie, jak się wybieracie w Góry Świętokrzyskie, Chęciny, tam jaskinia Raj, czyli teraz znowu województwo świętokrzyskie, zupełnie znowu inna część Polski. Rezerwat tym, raczej, tym razem bardzo związany z geografią, a dokładnie z geologią, bo to geologiczny. Oczywiście znowu tablica, która nam mówi, co, bo zobaczcie, co wolno, co nie wolno, też tutaj, co się zabrania. Bardzo ważne zwracać na to uwagę, jak gdzieś wchodzimy, tak, żeby postępować zgodnie z regulaminem, bo to my jesteśmy gośćmi na terenie takiego rezerwatu czy parku ochrony przyrody. No i jak zwykle wiadomo, że tutaj będą wapienie, tak, bo ta, na tym terenie występują też. Bogata, bardzo najbogatsza chyba w Polsce ta szata naciekowa, czyli te wszystkie formy, które znamy, ktyty i stalagnaty.
O! Stalagmity, stalaktyty i stalagnaty.
E...
Jak ktoś nie wie, jak zapamiętać, myśmy napisali specjalną hip-hopową piosenkę.
A, tak, tak, tak.
Polecamy na naszym kanale.
A ja już powoli się gubię, co myśmy, słuchajcie. Mamy dobrze, że świnki wszystko pamiętają.
Jak występuję w prawie wszystkich filmach, to pamiętam.
A, no właśnie, <laughs> jest nasza gwiazda. E, słuchajcie, tak, e, skład,
Ale piękne trzeba przyznać te właśnie stalag, stalagmity, stalagnaty tutaj.
no, skład rezerwatu oprócz jaskini oczywiście jeszcze wchodzi fragment rosnącego w niej, e, obok w niej, w jej otoczeniu, także stuletniego boru sosnowego. A już wiemy doskonale, co to bór sosnowy, tak?
No to było niedawno akurat.
Było całkiem niedawno, więc pamiętajcie, że nie tylko sama jaskinia i jej przepiękna szata naciekowa, ale też teren otoczony wokół. Ja mam nadzieję, że taki króciutki zrobiłam research po tych rezerwatach, że oczywiście wiecie, że temat wcale nie jest wyczerpany, to są tylko przykłady w różnych częściach Polski. Przecież na terenie chociażby Poznania, województwa wielkopolskiego mamy swoje rezerwaty, tak? Meteoryt Morasko, o którym też jest bardzo głośno i wiele, wiele różnych innych. Także każdy z Was na pewno znajdzie w swoim otoczeniu te najbliższe mu rezerwaty. A lecimy dalej. Parki krajobrazowe. Celem tym razem chodzi przede wszystkim o te estetyczne walory krajobrazów, tak? Jak sama nazwa mówi, no krajobraz, park krajobrazowy.
Żeby można było podziwiać krajobraz ładny.
Tak. I uwaga, człowiek może tutaj prowadzić działalność, ale ona może być tylko taka, która tam nie zaburzy, nie naruszy, nie przekształci tego krajobrazu naturalnego, czyli człowiek może działać w zgodzie z przyrodą.
Czyli wieżowców nie można postawić w parku krajobrazowym.
No nie, no słuchajcie, no przecież nie będziemy tutaj niszczyć, nie?
I też e, tych parków krajobrazowych, jak tam podejrzycie sobie z tego pierwszego slajdu, jest całkiem sporo. E, oczywiście znowu wybieram takie, które będą nam pokazywały, że są różne na terenie naszej Polski. Tu na pierwszy rzut e, pokazuję ten największy rezerwat. Przy okazji, zobaczcie, w parkach krajobrazowych znajdują się też rezerwaty przyrody e, bardzo często. I tutaj park krajobrazowy Dolina Baryczy.
A, to P K to jest skrót od park krajobrazowy.
Paka, tak, dokładnie, park krajobrazowy, zrobiłam sobie skrót.
Dobra.
I on znajduje się na, teraz tak, znowu na terenie tutaj rzeki, która przepływa, czyli mamy oczywiście Barycz na terenie całej tej rzeki. No i mamy dwa województwa, dolnośląskie i oczywiście jeszcze wielkopolskie. Z czym, że dolnośląskie zdecydowanie przeważa nam ta część niż Wielkopolska. Ogólnie ten park krajobrazowy powierzchnię ma osiemdziesiąt siedem tysięcy hektarów, tak, z czego siedemdziesiąt tysięcy to jest właśnie Dolnośląskie, więc zobaczcie, jaka jest tutaj różnica, jeżeli chodzi o udział województw, tak, w tym parku. No i y, y, oczywiście swoim zasięgiem on też obejmuje trzy typy siedlisk. Mamy stawy rybne, które Wam też tutaj pokazuję, tak, podmokłe łąki i y, lasy. Jeden z największych tutaj znajduje się, słuchajcie, takich kompleksów, największych w Europie w ogóle, stawów rybnych, tu bardzo ładnie je widać też, w skład którego wchodzi właśnie, wchodzą prawie trzysta, słuchajcie, stawów w rejonie Milicza i Żmigrodu, są to stawy milickie, kompleks tak właśnie nazywany, czyli taka też bardzo ważna tutaj krajobrazowa część. Ci, co mieszkają na Dolnym Śląsku, na pewno kojarzą bardzo dobrze ten park krajobrazowy. No ale nie tylko taki mamy, prawda? Byliśmy w tej części Polski, no to teraz wędrujemy sobie na północny wschód, bo kto nam zabroni? Słuchajcie, tam mamy Suwalski Park Krajobrazowy. Na pewno bardzo łatwo go zapamiętać z uwagi na...
Ja tu widzę głazy narzutowe.
O właśnie, no właśnie.
Ale zabłysnąłem teraz.
I tam mamy rezerwaty przyrody, rezerwat przyrody, zresztą nie tylko jeden, głazowisko jest, jak, jak mówiliśmy, głazy narzutowe, eratyki. Pokazuje ten park, bo to jest najstarszy park krajobrazowy w Polsce, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku utworzony. No i co on nam chroni? No ten unikatowy krajobraz polodowcowy właśnie, czyli...
Bo głazy narzutowe są właśnie przykładem rzeźby polodowcowej.
O brawo, Ferdynand!
Ale jestem obkuty z tego.
I tutaj oczywiście mamy też Pojezierze, które wchodzi w skład właśnie tego krajobrazu polodowcowego, liczne wzniesienia morenowe, tak, doliny rzeczne, tam oczywiście te jeziora głazowiska i jezioro Hańcza, słuchajcie, przecież też dobrze znane nam, nie?
Nie popisuj się tak, Ferdus.
Jezioro Hańcza, zobaczcie tutaj. E, także no, bardzo ważny i bardzo łatwy do zapamiętania park krajobrazowy Suwalski. No i Wielkopolska, bo przecież nie mogłabym sobie e, też tutaj odmówić tego, żeby Wam powiedzieć, że jest taki park krajobrazowy, Miedzichowski nazywa się, w województwie, w którym my mieszkamy, czyli wielkopolskim. I uwaga, on jako fragment jednej z dwóch części zupełnie innego parku krajobrazowego, akurat Pszczewskiego, i został tak naprawdę tutaj wydzielony osobno, więc jest najmniejszym z tego, co doczytałam, parkiem krajobrazowym w Polsce i on właśnie nam przylega do tego wcześniejszego Pszczewskiego, też tutaj wzdłuż granicy z województwem lubuskim, czyli na zachodzie naszego kraju. No i co znowu on chroni? Chroni nam wyraźnie wykształcony krajobraz polodowcowy, rzadkie chronione gatunki roślin, zwierząt, grzybów, tak? W ogóle cały ten ekosystem, jak widać, leśno-wodny, bagienny. No i oczywiście też um, chodzi o to, żeby zachować to wszystko dla dalszych pokoleń, no bo ten krajobraz polodowcowy w naszej strefie tutaj geologicznej w Polsce jest bardzo charakterystyczny, no i należałoby o niego właśnie zadbać. Czyli też taki przykład oczywiście tych parków krajobrazowych mamy więcej, tak jak wspomniałam, ja skupiam się na tych takich, które chciałam przy okazji Wam pokazać, może zainspirować, że tak to wygląda. W zasadzie moglibyśmy powiedzieć, że wszystko, ale na sam koniec chcę tylko zwrócić uwagę, że jeszcze coś takiego się pojawia jak obszary chronionego krajobrazu. To są jeszcze niższe rangą niż te, które wspominaliśmy, tak? Formy przyrody mają podobne tam zadania i podobne zakazy. I uwaga, najczęściej łączą ze sobą położone na przykład parki narodowe, krajobrazowe. W ten sposób to są takie dodatkowe jak gdyby otuliny, takie korytarze ekologiczne, na przykład chociażby dla zwierząt. Zobaczcie, mamy na przykład park narodowy, park krajobrazowy, a pomiędzy obszar chronionego krajobrazu, tak? Czyli żeby nie było takiej luki, że w zasadzie o, tam można by było sobie postawić może jakiś, nie wiem, deweloper by coś wymyślił. To jest taki korytarz, takie miejsca, taka zona, strefa przeznaczona właśnie dla e, przyrody, gatunków zwierząt, e, takie korytarze ekologiczne. I oczywiście są różne przykłady. Tu jakaś taka przykładowa tablica, żeby Wam pokazać, że też są zaznaczane w ten sposób i na przykład e, chociażby e, przykład wydm, które są też e, chronione. No. I w zasadzie moglibyśmy powiedzieć, że tyle w tym temacie. Ten temat wcale nie jest wyczerpany, ale taki zasugerowany dzisiaj, żebyście mieli też em, ciekawość, chęć poszukać własnych przykładów i o tym jest zadanie domowe.
Dzisiaj, słuchajcie, zadanie domowe otwarte, czyli nie ma jednej prawidłowej odpowiedzi. Tak? Postanowiliśmy, żeby tak może nie, niekoniecznie, że, że zaraz utrwalać wiedzę z tej lekcji, tylko tak bardziej poszerzać, żebyście sami poznali trochę, jakie są e, rezerwaty przyrody i parki krajobrazowe wokół Was. No i tak mamy dla Was taką prośbę, żebyście wymienili w komentarzu pod tym filmem jakiś rezerwat przyrody, jeden i jeden park krajobrazowy, który właśnie znajduje się na terenie województwa, w którym mieszkacie.
Także napiszcie, w jak, jakiego jesteście województwa, jaki tam jest rezerwat przyrody ciekawy, jaki jest park krajobrazowy. Byłoby fajnie, jakbyście wymienili jakieś, o którym nie mówiliśmy na lekcjach, bo tak jak pani tutaj wspominała, jest ich bardzo dużo. Czekamy na wasze odpowiedzi w komentarzach pod tym filmem. Już nie będziemy go rozwiązywać, tylko damy znać, czy jest ok, czy nie. Także czekamy na wasze rozwiązania do najbliższej niedzieli, a w zasadzie możecie w każdej chwili później też dopisywać, bo tutaj jakby każda odpowiedź może być prawidłowa, jest ich bardzo dużo. No i tyle od nas na dzisiaj. Trzymajcie się! Hejka! No i zwiedzajcie, słuchajcie, różne parki narodowe, krajobrazowe, bo warto. Cześć!